Już. No, Miałku.
Dzień dobry Państwu!
<laughs> No dzień doberek, ale co? Przeglądzik robimy, tak?
A przeglądzik, a co?
No, może ktoś nie wiedzieć, co my robimy.
Uj, tam zawsze wiadomo.
No i powiedz, co teraz, co tu się zmieniło? Czy coś się zmieniło ogólnie?
No zarosło.
O, otóż to! Zarosło nam akwarium. Kto to jest?
Monojad.
Tak, monojad. A tamten z tyłu? Taka rybka świecąca? Z chorym ogonem?
Tamten. Łupik?
Nie, to neonek jest.
A.
Chory martwicę ogona ma, nie wiem co się dzieje. A to?
To?
No. Kto to jest? Gu?
Łupik.
Tak. Samiec czy samica?
Samiec?
No samiec, samice wyglądają tak.
A.
No, jakie jeszcze ryby są?
Mieczyki, molinezje.
No. Jeszcze tu są otoski, wiesz, tylko je trudno znaleźć. Także zarosło się, wzięło nam.
Ale się chce tańczyć.
Tańczyć? <laughs> No to fajnie.
No.
Także tak to wygląda. Specjalnie przed obcinką nagrywam przeglądzik, bo chciałem nagrać właśnie, jak to fajnie zarośnięte jest. Ja lubię zarośnięte. No i ale będę obcinał, tak samo tą rzęsę wodną trochę zlikwiduję, no bo jej jest za dużo. No. Młoda tańczy. Okej. Okay. Co się wydarzyło? Dosłownie przed chwileczką udało mi się kupić Unimaxa 250 filterek Aquaela. Sprawny z lampą UV za dobre pieniądze. Za 200 zł, słuchajcie, z przesyłką.
I jeszcze tutaj, proszę Państwa,
No.
taty kolega tacie pomógł robić lampę.
Tak, można powiedzieć, że mój kolega za mnie zrobił, bo ja siedziałem.
No pokaż!
No już pokazuję, bo ja siedziałem, a on tutaj rzeźbił. Słuchajcie, on zrobił z 7 lamp, ja zrobiłem jedną, tylko do 70. Ja chciałem, żeby on zrobił, bo on naprawdę to precyzyjnie robi, te łączenia.
No i świeci tak, proszę Państwa.
Oho, no pokaż.
Przycisk o taki o, ma o takie światło.
No. No. Pokaż. O, tu widać, że jest te bardziej niebieskie to jest 14 tysięcy kelwinów, a te bardziej żółte to 10. No, następny pstryczek.
Następny będzie różowy.
No. Tak, różowy full spektrum, plus jeszcze ja sobie lubię ciepłe światełko, to jest 4000 kelwinów, takie żółciutkie.
No, a włącz wszystkie naraz.
Jeszcze ten.
Tak, to nocne takie. No, po dwa kolorki.
A teraz?
Uuu! Teraz wszystko. Dobra, zaraz jedziemy do dziadków, zrobimy przegląd, jak to świeci. Jeszcze boksa nie zrobiłem, bo proszę Państwa, boksik tutaj jest jeszcze w opakowaniu. Zaraz wieczorem będziemy robić z Jarkiem. O, i zasilać 120.
To co mogę je nakarmić?
No możesz, skarbie, je nakarmić, ale to chyba idziemy dalej nagrywać filmy, nie? Co? No, tableteczka. Hopsiala, poszły tabletki. Bardziej po lewej stronie daj dla glonojada, wiesz? Bo tam tutaj się nauczyły, że sobie jedzą. Mhm.
I proszę Państwa, to jest magiczna sztuczka.
Tak, już wszystkie wiedzą, co się święci, prawda?
Mhm.
Już glonojad. Zobaczcie. <laughs> Już glonojad wie, co się dzieje. <laughs> O. I płatków możesz im nasypać jakieś.
Nam mu takie pawiana. Nie, nie. Co pawiana? Nie.
Pawie oczka, nie pawiany.
A.
<laughs> No. O. Spoko. Zajadają się rybki. No cia, a może bierz paluszkami, wiesz, szczyptę i syp, wiesz? Bo tak to jest niebezpiecznie, bo jak któryś będzie niedokręcony, to całe opakowanie im sypiesz. Wtedy będzie. Mm. Śnieżek już pada u nich.
Jak u nas?
Tak.
Nie wiem, czy pada, ale jest na pewno.
No.
My bałwana mamy na Majdanie, na schodach.
Mhm. No bałwana już mamy, tak. Mały, ale jest.
I jest mocny.
Tak, i się nie rozpuścił. Super, niunia.
Patrzcie, jakie wielkie płatki.
Mhm, ale za dużo troszkę, Niunia. Połowę tego daj. No. Coś mi żabienica gorzej rośnie, ale to kurczę, po prostu tu było zarośnięte. Powierzchnia wody była zarośnięta i dlatego nie dochodziło światło chyba. Tak samo lotos, jak on się nazywa, ten czerwonawy?
Tygrysia.
No tak, lotos tygrysi. Mhm. No, fajnie. Śmigamy dalej?
Śmigamy.
Dobra.
Ja biorę żarcie rybom.
Bierz żarcie dla rybek, tak. Pędzimy.
O, tutaj, proszę Państwa, nasze miasteczko jest.
Miasteczko nasze.
Proszę Państwa.
Tak, trzeba ominąć. No, śmigamy.
Tędy.
U. U. U, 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 u. Dobra.
I tutaj, proszę Państwa, jak zwykle mało rybek. Fajnie zarośnięte jakimś mechem.
Mechem?
Mechem?
Którym? Gdzie? Oto? Na tym korzeniu?
Tutaj o... Mhm.
To są krasnorosty, Niunia, wiesz? Glony takie.
A.
Tak, taki mech. Mm.
I tutaj jakaś fajna muszelka, chyba już stara, nie?
Znaczy to ampularia zdechła. Mhm.
No to...
Sporo ampularii przypadło. Nie wiem, czy za mało żarcia miały, czy co. No niestety. Może...
O, proszę Państwa, o tak.
Co, wyjęłaś?
No. I do ślimaków?
No. No, to pusta muszelka, skarbie, to wiesz.
Do śmietnika. Tak?
No, może być do śmietnika.
Ty kłonie jeden!
Dobra, dawaj, Niunia. O.
O. No i tak to się prezentuje.
O, mały Heniek tu rośnie.
Patrzcie, jaka ta ładna rybka. I ta jest moja ulubiona.
<laughs> A ta, ale coś na brzucha dostała ten samiec. Chyba przejedzony albo coś. Nie wiem. No dzisiaj dużo ich nie nakarmimy, ok?
Mhm.
Dobra. Wiesz co, może na czas nagrywania ja wyłączę te bulki. O! Oj, światło.
O, w mordę jeża.
Awaria! Ło! Prąd strzelił. O, dobra. Czekaj. Jak to te bulki? Awaria. Wyjęte, dobra. O. Sorry. Materiał na żywo. <laughs> O, dobra.
Ja może światło zapalę.
No. No to zapal. Nie łączy mi tu. O.
Zrobimy tak. O. I będzie.
Nie.
Nie ma? Coś to się porobiło. O, dobra.
O.
Sorry. Usterka była.
No wyłączaj się! No.
No.
I to jest, proszę Państwa, taka ładna karma.
No, to karmiuniu. Ty, bo już 9 minut, a jeszcze jedno akwarium zostało.
Dzisiaj mało? O w mordę. Dwa, bo jeszcze jedno u dziadków.
No. No tak.
O.
No ale lepiej, jak te bulki nie lecą podczas nagrywania.
I proszę Państwa, jeszcze. Nie wiem, czy tata mówił, ale drucikiem kreatywnym się lepiej czyści niż tym filtr.
<laughs> Tak, filtrze.
Tato odkrył. W sklepie plastycznym można takiego sobie kupić.
Mhm. Można. I bardzo polecam.
I sobie filtr normalnie oczyścicie.
Tak, chodź jeszcze do tego akwarium malutkiego.
I jak zwykle tutaj o ten wariat, jak on faraon zarósł.
Oj, przepraszam. No.
Zielono jak zwykle, korzenie też ładne.
Mhm. Bardzo zarosło, to wszystko będzie wycinane. Znaczy nie wszystko, tylko tak no do połowy trzeba wyciąć. Mniej więcej. A wiesz, te rybki są nieprzyzwyczajone do tych tabletek. No przyciśnij. I niżej trochę opuść. Bo ja im nigdy nie daję na szybę. To zarośnięte bardzo. Świata nie widać normalnie.
A tej co?
Której?
No.
Nie wiem.
O.
Nic, czai się. Czai się, bo ona czeka, aż coś będzie spadać, wiesz?
I spada.
No i spadła tabletka.
I proszę Państwa, ja wam, tato, mogę odsłonić tutaj o krzaki, żeby widzowie nam faraona zobaczyli?
Możesz, tylko lampy nie wrzuć do środka. Uważaj na tą lampę, żeby nie wpadła.
Gdzieś faraon.
A, kapiesz po mnie. Nie, nie wyjmuj go, kwiatku. On jest za bardzo zarośnięty, wiesz? Ja muszę to obciąć.
Czekaj, gdzieś tam na pewno
No jest z tyłu, ale to go przewrócisz. No. Czujesz go?
nie.
Romcio, bo ty mi demonkę robisz. No nic. Wystarczy tak o. Ja jak obetnę, to będzie wszystko widać. Dobra, starczy tego przeglądu, nie?
No.
Przeglądnięte chyba, czy nie przeglądnięte jeszcze do końca?
Nieprzeglądnięte.
A co jeszcze?
Proszę Państwa, nieprzeglądnięte, że Ciekawe, czemu teraz nie leci to.
Bo? No bo wyłączyłem bulki specjalnie.
Ale już wyczyszczone.
No wyczyszczone. Ja nawet wczoraj czy przedwczoraj tutaj już na stole w akwarium musiałem czyścić.
I jeszcze, proszę Państwa, temperaturę zobaczymy.
Aha, dobra. No to patrzymy tu temperaturę, że jest 24, tu pokazuje stopni Celsjusza. To dobrze jest. No. I co teraz będziemy robić?
I teraz chyba do dziadków na przegląd.
Tak, jedziemy do dziadków. Na przegląd i na co jeszcze? Na ko?
Na kotleciora, socią odlał, mordę jeża, a mną jeża.
<laughs> Tak, dobra, to pozdrawiamy bardzo. Nie?
Pa, pa, mordę jeża.
I do zobaczenia za tydzień.
Pa, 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 pa.
A, hej.
<laughs>